Czynnikiem wyzwalającym reakcję jest kilka białek, a mianowicie alfa-laktoglobulina, beta-laktoglobulina, kazeina, lipoproteina i różne mieszaniny peptydowe. Jeżeli alergia dotyczy kazeiny, która jako antygen nie jest specyficzna dla danego gatunku, to alergia będzie również występować po mleku kozy czy owcy. Białka mleka krowiego występują w mleku i jego przetworach, a więc kefirach, maślankach, jogurtach, twarogach i serach dojrzewających. Znajdziemy je również w lodach, czekoladzie, a czasem w pieczywie. Czasami może wystąpić w wędlinach i potrawach gotowych. Osoby uczulone na laktoglobulinę mogą również mieć reakcje alergiczne po mięsie wołowym. Objawy alergii mogą być różne. Najczęściej są to zmiany skórne, wysypka, zaczerwienienia, swędzące pęcherzyki czy pokrzywka. Leczenie polega głównie na eliminacji alergenu, czyli wszystkich produktów zawierających mleko. Konieczne jest drobiazgowe czytanie etykiet. Producenci mają obowiązek informowania o obecności tego składnika. Od alergii należy odróżnić nietolerancję mleka, a ściśle mówiąc laktozy. Objawia się ona bólami brzucha, nudnościami, biegunkami po zjedzeniu produktu mlecznego. Zazwyczaj małe ilości tych pokarmów są tolerowane. Często nie ma dolegliwości po jogurtach, kefirach i innych produktach ukwaszonych.